Szeptem pisane Ja, Wiedźma. To nie jest zwykły pamiętnik. To miejsce, w którym twoje myśli stają się magią, marzenia nabierają kształtów, a słowa niosą moc. Tu możesz zapisać swoje najskrytsze pragnienia, zaklęcia afirmacji i ślady własnej drogi do siebie. Kim jest wiedźma? To kobieta, która wie, czuje głębiej, myśli szerzej, dostrzega więcej. Wiedźma to ta, która ufa swojej intuicji, potrafi rozmawiać ze światem i słuchać jego odpowiedzi. Nie boi się swojej siły, lecz odkrywa ją z czułością i uważnością. Jeśli trzymasz ten pamiętnik w dłoniach, to znaczy, że jesteś jedną z tych wyjątkowych kobiet. Taką, która pragnie odkrywać siebie na nowo, wsłuchać się w szepty swojej duszy i pozwolić, by prowadziły ją ku spełnieniu. Niech każda zapisana tu myśl stanie się krokiem do wewnętrznej mądrości. Niech każde słowo będzie jak zaklęcie, niosące siłę, spokój i spełnienie. Bo w tobie jest magia, w tobie jest moc, szeptem pisane, ale przez serce słyszane.